Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Bóg, będąc absolutną miłością, decyduje się nie zbawić niektórych ludzi? Zwróć szczególną uwagę. Przedstawimy 7 typów osób, które według Pisma Świętego nie zostaną zbawione. Tak, dobrze przeczytałeś. 7 profili, wyraźnie wspomnianych w Biblii, które jeśli będą trwać na swojej drodze, nie wejdą do Królestwa Bożego. Ten materiał to nie tylko informacja, to ostrzeżenie, to wezwanie. Może się okazać, że ty sam nieświadomie pasujesz do jednej z tych grup, a jeśli tak, to wiedz. Bóg mówi teraz bezpośrednio do ciebie. Wyciąga swoją rękę, oferując ci szansę na nawrócenie, pojednanie i powrót na prawdziwą drogę. Zanim jednak przejdziemy dalej, musimy zrozumieć jedną fundamentalną prawdę. Bóg rzeczywiście kocha każdego człowieka nieskończoną miłością. Jego miłość przekracza wszelkie pojęcie. Nie jest ograniczona czasem, przestrzenią ani tym, czy ktoś na nią zasługuje. Jednak ta miłość nie unieważnia Jego sprawiedliwości. Bóg jest sprawiedliwy, jest święty i jako taki nie może przymykać oczu na grzech ani pozwolić, by niesprawiedliwość trwała bezkarnie. Miłość i sprawiedliwość idą w Jego naturze ramię w ramię i właśnie dlatego nie każdy wejdzie do Jego królestwa. Jezus pozostawił nam poważne ostrzeżenie, a Jego zignorowanie to zaniedbanie czegoś o wiecznej wartości. Miłość Boga jest niewyobrażalnie wielka. Obejmuje całą ludzkość bez wyjątku, bez względu na pochodzenie czy przeszłość. Jednak ta nieskończona miłość idzie w parze z Jego doskonałą sprawiedliwością. Bóg nie może akceptować grzechu. Nie przymyka na niego oczu, nie relatywizuje go. I to właśnie dlatego krzyż staje się punktem spotkania miłości i sprawiedliwości. Tam Bóg oferuje światu jedyną prawdziwą drogę ratunku – zbawienie przez Jezusa Chrystusa. To zbawienie jest największym darem, jaki ludzkość kiedykolwiek otrzymała. Darem, którego nie można zdobyć własnymi zasługami, dobrymi intencjami, ani ludzkimi uczynkami. To łaska, czysta i niezasłużona. Ale choć jest darmowa, nie jest automatyczna. Wymaga odpowiedzi, świadomości i wiary. Zrozumienie tego jest kluczowe. Zbawienie to jedyna droga do pojednania z Bogiem, a jednocześnie jedyna ucieczka przed wiecznym potępieniem. Ta świadomość powinna nas skłonić do głębokiego rachunku sumienia i właśnie w tym miejscu zaczynamy analizować na podstawie Pisma Świętego profile osób, które według Biblii nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego.
Niewierzący.
Pierwszą grupą wspomnianą w Biblii są niewierzący.
Ci, którzy odrzucają wiarę w życie, śmierć, pogrzeb i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Słowo Boże mówi jasno, bez wiary w Jezusa nie ma zbawienia. W Ewangelii Jana 3,16 czytamy jeden z najbardziej potężnych i bezpośrednich wersetów. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ten werset ukazuje zarówno głębię, jak i prostotę Bożego planu odkupienia. Ale niewiara zrywa tę więź, oddala nas od obietnicy, zamyka uszy na prawdę i uniemożliwia sercu odpowiedzieć na Boże wezwanie. Jezus powiedział z niekwestionowanym autorytetem: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Jan 14,6. To stwierdzenie nie pozostawia miejsca na inne interpretacje. Nie ma innej drogi. Żadna filozofia, religia ani dobre intencje nie mogą zastąpić żywej i autentycznej wiary w ofiarę Chrystusa. Apostoł Paweł, natchniony przez Boga, potwierdza tę prawdę w liście do Rzymian 10:9. Jeśli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił z martwych, będziesz zbawiony. Zwróć uwagę, prawdziwa wiara nie jest jedynie symboliczną ideą czy uczuciem. To głębokie przekonanie, to oddanie, które przemienia sposób życia, myślenia i odczuwania. To zaufanie, które wyrywa nas z ciemności i prowadzi ku światłu.
Niewiara, jak pokazuje wiele biblijnych epizodów, nie tylko oddziela nas od zbawienia, ale również pozbawia nas doświadczenia Bożych błogosławieństw, cudów i Jego żywej obecności w naszej codziennej drodze. Gdy ktoś świadomie odrzuca wiarę, to nie Bóg go wyklucza, to ta osoba sama siebie stawia poza Bożym planem odkupienia. Przyjęcie Jezusa Chrystusa nie jest jedną z wielu możliwych decyzji. To najważniejszy i najbardziej decydujący wybór w całym życiu, ponieważ określa wieczne przeznaczenie naszej duszy. Dlatego tak ważne jest, by otworzyć serce na prawdę Ewangelii i pozwolić, by wiara w Chrystusa przemieniła nie tylko naszą teraźniejszość, ale i naszą wieczność. Niewiara to realna bariera i musi zostać zburzona, jeśli chcemy w pełni żyć zbawieniem i obietnicami, które Bóg dla nas przygotował.
Drugi. Ci, którzy szukają zbawienia innymi drogami.
Drugą grupą opisaną w Piśmie Świętym jako wyłączoną ze zbawienia są ci, którzy próbują osiągnąć życie wieczne innymi ścieżkami niż przez Jezusa Chrystusa. Dotyczy to tych, którzy pokładają ufność we własnych uczynkach, polegają na alternatywnych religiach, ludzkich filozofiach, samowystarczalności lub jakimkolwiek innym systemie próbującym zastąpić jedynego i prawdziwego Zbawiciela. Słowo Boże nie pozostawia miejsca na niejasności. W Ewangelii Jana 14:6 Jezus mówi: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. To stwierdzenie jest jednoznaczne, ostateczne i nienegocjowalne. Jezus nie jest jedną z wielu dróg. On jest jedyną drogą. Każda próba osiągnięcia zbawienia poza Nim jest z góry skazana na niepowodzenie. Księga Dziejów Apostolskich potwierdza tę absolutną prawdę. I nie ma w nikim innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Dzieje Apostolskie 4:12. Piotr mówi jasno, nie ma innego imienia, nie ma planu B. Wielu sądzi, że może sobie kupić wstęp do nieba poprzez dobre uczynki lub moralne życie. Owszem, dobre uczynki mają wartość i powinny być praktykowane, ale nie są walutą zbawienia. Zbawienie nie jest nagrodą za osiągnięcia, lecz darem łaski od Boga. Inni szukają oświecenia w ludzkich filozofiach, systemach mistycznych lub alternatywnych religiach, ale żadna z tych dróg nie oferuje tego, co może dać tylko Chrystus: pełne odkupienie, wieczne przebaczenie i prawdziwe pojednanie z Bogiem Stwórcą. Jezus powiedział również: Ja jestem bramą. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Jan 10:9. Nie istnieje inne wejście. Nie ma duchowych skrótów. Brama jest tylko jedna i ta brama ma imię Jezus. Są też tacy, którzy wierzą, że mogą się zbawić przez samodoskonalenie lub duchową ewolucję. Jednak taka wiara pomija najgłębszą prawdę. Człowiek potrzebuje Zbawiciela. Prorok Izajasz przypomina z mocą i pokorą: Wszyscyśmy byli jak nieczysty, a wszystkie nasze sprawiedliwości jak szata splugawiona. Izajasz 64:6.
Nawet to, co najlepsze w nas, jest dalekie od świętości wymaganej, by samodzielnie osiągnąć niebo.
Jezus przestrzegł faryzeuszy, ludzi religijnych, znawców Pisma, mówiąc: Badacie Pisma, ponieważ sądzicie, że macie w nich życie wieczne, a właśnie one dają świadectwo o mnie. Lecz mimo to nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Jan 5, 39, 40. Znali Pismo, ale odrzucili tego, który był jego wypełnieniem. W Księdze Przysłów jesteśmy trzeźwo ostrzegani: jest droga, która człowiekowi wydaje się słuszna, lecz w końcu prowadzi do śmierci. Przysłów 14:12. To, co wydaje się dobre w ludzkich oczach, nie zawsze prowadzi do życia wiecznego. Tylko Jezus może pełnić rolę pośrednika między Bogiem a ludźmi. Jak pisze Paweł, albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. 1 Tymoteusza 2:5. To nie są święci, nie aniołowie, nie religijni przywódcy ani oświeceni mistrzowie. Tylko Jezus ma władzę, by zbawić. Szukając zbawienia poza Nim, narażamy się nie tylko na zawód, ale i na duchowe niebezpieczeństwo. Dlatego tak ważne jest, by uznać wyjątkowość Jezusa jako jedynej drogi do życia wiecznego. Stawką jest wieczność. I właśnie dlatego dzisiaj jest czas, by otworzyć serce, uznać prawdziwego Zbawiciela i z pokorą oraz wiarą przyjąć dar zbawienia, który tylko On może dać.
Trzeci. Obłudnicy. Trzecią kategorią osób, które zgodnie z Pismem Świętym nie odziedziczą Królestwa Bożego, są obłudnicy. I tutaj warto się na chwilę zatrzymać, bo to temat delikatny, ale konieczny do zrozumienia. Obłuda jest jednym z grzechów najostrzej potępianych przez Jezusa Chrystusa. Obłudnik to ktoś, kto pielęgnuje pozory świętości, ale w głębi serca jest daleko od Boga. To duchowa fałszywość, która zwodzi innych, a co gorsza, samego siebie. Słowo obłudnik pochodzi od greckiego hipokrites, określenia używanego pierwotnie na aktorów, którzy odgrywali rolę w teatrze. I dokładnie to robi obłudnik. Odgrywa rolę. Udaje wiarę, której nie ma, bojaźń Bożą, której nie żyje, świętość, której nie praktykuje.
Jezus potępił taką postawę z jasnością i siłą. W Ewangelii Mateusza 23:27 powiedział: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo jesteście podobni do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, a wewnątrz pełne są kości umarłych i wszelkiego plugastwa. To mocny obraz i zamierzony. Obłudnik może oszukać ludzi, ale nie oszuka Boga, który patrzy w serce.
Czwarty samosprawiedliwi.
Czwartą grupą osób, które według Słowa Bożego nie dostąpią zbawienia, są samosprawiedliwi, czyli ci, którzy ufają we własną sprawiedliwość zasługi, postępowanie i dobre uczynki, wierząc, że to wystarczy, by zyskać przychylność Boga, zamiast całkowicie polegać na łasce i ofierze Jezusa Chrystusa. Samosprawiedliwość to podstępna, lecz głęboko niebezpieczna pułapka. Wypływa z duchowej pychy i samowystarczalności, dwóch trucizn, które w oczach Boga odrzucają fundament Ewangelii, absolutną potrzebę Bożego odkupienia. Człowiek samosprawiedliwy zachowuje się tak, jakby nie potrzebował Zbawiciela. Widzi siebie jako wystarczająco dobrego. Często porównuje się z innymi i uważa, że jego postępowanie jest bardziej godne, bardziej moralne, bardziej święte. Jednak taka postawa całkowicie przeczy duchowi Ewangelii, która opiera się na łasce, pokucie i całkowitej zależności od Boga.
Jezus ilustruje ten typ serca w Ewangelii Łukasza 18, 9-14 w przypowieści o faryzeuszu i celniku. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, aby się modlić, jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duchu modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, złodzieje, oszuści, cudzołożnicy, ani jak ten oto celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu i daję dziesięcinę ze wszystkiego, co posiadam. A celnik, stojąc z daleka, nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznikowi. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, a nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Ta scena pokazuje jasno. Bóg sprzeciwia się pysznym, ale okazuje łaskę skruszonym. Faryzeusz, symbol samosprawiedliwego, nie zostaje wysłuchany. Celnik, pokorny i pełen skruchy, zostaje usprawiedliwiony.
5. Bluźniercy. Piątą grupą osób, które według Pisma Świętego nie dostąpią zbawienia, są bluźniercy. Ci, którzy wypowiadają obraźliwe słowa przeciwko Bogu lub świadomie i celowo okazują pogardę dla Jego świętości, szczególnie wobec Ducha Świętego. Bluźnierstwo to grzech niezwykle poważny, ponieważ wykracza poza zwykły błąd czy chwilę słabości. Odsłania świadomą postawę buntu, duchowej pychy i odrzucenia objawionej prawdy. Dlatego, jak uczy Biblia, ten grzech, gdy jest skierowany przeciwko Duchowi Świętemu, jest niewybaczalny.
Jezus mówi o tym otwarcie w Ewangelii Mateusza 12, 31, 32. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom przebaczone, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi nie będzie przebaczone. I jeśli ktoś powie coś przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu przebaczone, lecz kto mówi przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie mu przebaczone ani w tym wieku, ani w przyszłym.
To nie są słowa symboliczne. To dosłowne ostrzeżenie, które powinno wzbudzić w nas głęboką bojaźń i szacunek wobec Boga. Gdy Jezus wypowiedział te słowa, faryzeusze przypisywali Jego dzieła diabłu. Chociaż widzieli cuda i znaki Boże na własne oczy, nazywali je dziełem Belzebuba, księcia demonów. Nie była to niewiedza, lecz świadome i celowe odrzucenie prawdy. I właśnie taka świadoma postawa sprawia, że grzech staje się niewybaczalny.
Szóste apostaci. Szóstą grupą osób, które według Biblii nie odziedziczą zbawienia wiecznego, są apostaci, czyli ci, którzy po poznaniu prawdy Ewangelii świadomie i dobrowolnie porzucają wiarę i odrzucają łaskę, którą Bóg im oferował. Słowo apostazja pochodzi z greki, apostasia, i oznacza opuszczenie, zdradę, bunt. W kontekście chrześcijańskim to jeden z najpoważniejszych grzechów. Nie chodzi tutaj o chwilową wątpliwość czy słabość, lecz o głębokie, świadome i trwałe odrzucenie wiary w Jezusa Chrystusa nawet po doświadczeniu Jego prawdy. Biblia nie bagatelizuje powagi takiego czynu. W liście do Hebrajczyków 6, 4-6 czytamy: Niemożliwe jest bowiem, aby tych, którzy raz zostali oświeceni, zakosztowali daru niebiańskiego, stali się uczestnikami Ducha Świętego, zakosztowali dobrego Słowa Bożego i mocy przyszłego wieku, a jednak odpadli, ponownie odnowić ku pokucie, ponieważ sami ponownie krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na publiczną hańbę.
Ten fragment to poważne ostrzeżenie. Apostazja prowadzi do punktu bez powrotu, bo oznacza świadome podeptanie zbawienia. Jakby krzyż Chrystusa nie miał żadnej wartości ani znaczenia. Jednym z najbardziej dramatycznych przykładów apostazji jest Judasz Iskariota. Chodził z Jezusem, widział Jego cuda, słyszał Jego słowa prosto z ust Mesjasza, a mimo to zdradził Go za 30 srebrników. Jego koniec był tragiczny. Wina nie doprowadziła go do skruchy, ale do rozpaczy i śmierci. Apostazja to świadomy wybór zdrady łaski i dlatego jej konsekwencje są wieczne.
Siódmy. Zmarli. Tak, może to brzmieć szokująco na pierwszy rzut oka, ale biblijna prawda jest jasna i jednoznaczna. Zmarli nie mogą już zostać zbawieni. Nie jest to przesadna ani sensacyjna teza, lecz duchowa rzeczywistość objawiona w Piśmie Świętym i powinniśmy podejść do niej z powagą i duchowym rozeznaniem.
Biblia jest stanowcza w tym punkcie. Możliwość przyjęcia zbawienia oferowanego przez Boga istnieje tylko za życia na tym świecie. Gdy człowiek umiera, jego los wieczny zostaje przypieczętowany. Nie będzie drugiej szansy, nowego rozdziału ani późniejszego wstawiennictwa. List do Hebrajczyków 9:27 mówi jasno: a jak postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd.
Ten werset zdecydowanie obala wszelkie nadzieje, że po śmierci ktoś będzie jeszcze mógł podjąć decyzję o przyjęciu Chrystusa.
Życie ziemskie to jedyny czas, jaki Bóg nam daje, by wybrać między zbawieniem a wiecznym oddzieleniem. Po śmierci nie ma negocjacji, jest sąd. Sam Jezus opowiedział o tym wyraźnie w przypowieści o bogaczu i Łazarzu. Ewangelia Łukasza 16. Obaj zmarli. Łazarz trafił do raju, a bogacz do miejsca męki. Bogacz błagał o ulgę, o ostrzeżenie dla swoich braci, ale odpowiedź była jednoznaczna. Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Innymi słowy, czas, by słuchać, decydować i zmieniać się jest teraz, nie potem. Księga Objawienia, rozdział 20, potwierdza powagę sądu. I widziałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem, i księgi zostały otwarte. I umarli byli sądzeni według tego, co było zapisane w księgach, według swoich uczynków.
Wszystko będzie ocenione. Co zrobiliśmy, czego nie zrobiliśmy, jaka była nasza decyzja wobec Chrystusa. Ale nie ma żadnej wzmianki o nowej szansie po śmierci. Wieczność rozstrzyga się tu i teraz. Nauka o czyśćcu czy drugiej szansie po śmierci, choć rozpowszechniona przez niektóre tradycje ludzkie, nie znajduje poparcia w Piśmie Świętym. Apostoł Paweł pisze w drugim liście do Koryntian 5:10. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za to, co uczynił przez ciało, dobre czy złe. Zauważmy, przez ciało, a więc za życia fizycznego. Po śmierci nie można już nic zmienić.
Dlatego Boże wezwanie jest zawsze pilne, bezpośrednie i pełne współczucia. Oto teraz czas łaski, oto teraz dzień zbawienia, 2 Koryntian 6:2 i dalej. Dziś, jeśli usłyszycie Jego głos, nie zatwardzajcie serc waszych, Hebrajów 3:15. To dlatego Bóg nie może zbawić zmarłych, ponieważ zbawienie wymaga odpowiedzi za życia. Po śmierci księga się zamyka. To nie surowość Boga, ale szacunek dla wolnej woli, którą sam nam dał.